A, ja, ja. Zanim wstaniesz z łóżka, już system cię zliczył. Patrzysz w ekran, on patrzy w ciebie, zliczył każdą myśl, co chciała wyjść za schemat. Ulice cicho krzyczą, ale nikt już nie słyszy temat. Miasto jak klatka, beton, trud i dym. Ludzie jak duchy oddychają cieniem win. Alarm bije w serce, to nie próba, to już wojna, gdzie wróg ma twarz człowieka, a broń to twoja dłoń, brat. Alarm! Obudź się, zanim cię wyłączą. Alarm! Twoje myśli to już broń są. U nie chodzi o wybory, tu chodzi o to, kto przetrwa w tych chorych kolorach historii. Szumy przesteri, syreny się nakładają, wszystko tnie się jak w horrorze. Twoje prawa to żart, oni śmieją się w stolicy. Maski na twarzach, nie tylko przez choroby ulicy. Kamery jak kruki, drony jak bzyczące modły. A ty w tej ciszy klikasz lajki, choć świat płonie z głodu. Prawda się nie sprzedaje, bo nikt jej nie kupuje. A ci, co mówią prawdę, znikają, bo psują, to jest alarm. Nie tylko dźwięk, ale stan duszy. Gdy już nic nie zostaje, tylko gniew, co się nie wzruszy. Alarm! Obudź się, zanim cię wyłączą. Alarm! Twoje myśli to już broń są. Alarm, tu nie chodzi o wybory, tu chodzi o to, kto przetrwa w tych chorych kolorach historii. Szum nieba się urywa, zostaje tylko echo i ciężki oddech. To dopiero początek. Jeśli słyszysz ten dźwięk, już jesteś jednym z nas. Nie uciekaj, krzycz!